Współczesny człowiek wychowywany jest dzisiaj w takim duchu, że myśli, że sam wszystko ogarnie, że jest niezależny, że jest super mądry, że wystarczy tylko tam gdzieś wbić coś do internetu, w Google i już zaraz wszystko będzie wiedział, na każdy temat będzie miał zdanie, zresztą też i wykształcenie szkolne to jest takie właśnie przejście gdzieś po łebkach, no ale ma maturę, ma tytuł i tak dalej, no jest mądry. Inaczej mówiąc, oczywiście mądry mówię ironicznie. I teraz taki człowiek, tak spreparowany, jest, że tak powiem, łatwym łupem do samooszukiwania się, bo najłatwiejszym sposobem, czy osobą, która najłatwiej oszuka mnie samego, jestem ja sam. No, mogę z diabłem ewentualnie konkurować, nie? On również pewne moje słabości zna. Ale to samo oszukiwanie się, samo takie wierzenie w to, że jestem mądry, że wszystko wiem, że wszystko potrafię ocenić, jest dzisiaj zmorą naszych czasów i jednym z największych naszych wrogów. O czymś takim mówi apostoł Paweł w liście do Koryntian, 3 rozdział, werset 18. Niech nikt samego siebie nie oszukuje. Jeśli komuś z was się wydaje, że jest na tym świecie mądry, niech się stanie głupim, aby się stać mądrym. Wydaje mi się. Sam decyduję, co jest prawdą. Sam wierzę w swoje zdolności, że wszystko jestem w stanie ocenić. No nie. To nie ja ten świat stworzyłem. To nie ja jestem projektantem, autorem. To Bóg i objawił swój zamysł w swoim słowie. Żeby naprawdę być mądry, musisz najpierw uznać swoją ograniczoność. Musisz uznać, że ci czegoś brakuje, że brak ci Bożej mądrości. Musisz uznać swoją głupotę. A to bardzo trudna sztuka.